Mówi się o tym, że szamanizm jest bardziej pierwotny, to oznacza, że jest fascynujący i możemy w nim odnajdywać siebie albo genezę też różnych religii, ale oznacza też, że jest bardziej okrutny. Psychoterapeuta i szamanizm, nauka idą ręka w rękę. Tam rzeczywiście nie ma w ogóle tego napięcia, to jest interesujące, pomiędzy światem nauki a takim światem duchowości.
Powiedz mi, wiele kursów się odbywa też w Polsce, jakiś tam kurs szamanizmu. Jak to oceniasz? Czy to ma sens w ogóle?
Co zyskujesz, a co tracisz przez to, że wchodzisz gdzieś? Do szamanów też. Podporządkowujesz się czemuś. Redukujesz rzeczywistość do jakiegoś języka. Zyskujesz pewnego rodzaju poczucie stabilności, ale no, w oczywisty sposób. Jeśli zamykasz się w tym świecie, to pewne rzeczy tracisz. A Walentyna Charitonowa, pamiętam, jak mówię, oj, w Rosyjskiej Akademii Nauk, profesor, który jest właśnie bardzo osobą uznaną, jeżeli chodzi o badanie szamanizmu tego obszaru.
Если говорить, собственно, шаманах, то тогда, конечно, эти люди должны обладать очень необычными способностями.
Jeżeli mówimy o szamanach, to oczywiście ci ludzie muszą posiadać specyficzne umiejętności.
Teraz jest moment, w którym powinniśmy jednak sobie powiedzieć, czym jest szamanizm. Może inaczej, kim jest szaman. I pamiętam nawet, że kiedy tam pojechałem i rozmawiałem z tymi szamanami, którzy wchodzili w ten trans, to polega na tym, że właśnie spożywa się ten alkohol, oczywiście są bębny. Topojew mówi, że wszystkie te rzeczy to są elementy, które są wspomagające, czyli można w ten trans wchodzić bez nich, nawet bez tych środków, po prostu jest to trudniejsze. Zarówno jeżeli chodzi o klienta, o osoby, nad którymi się kamła, jak i jeżeli chodzi o samego szamana. Rozmawiałem z takimi, którzy chcieli nie używać tych środków takich, które dopalają, no ale to nie zawsze też jest łatwe. Wiecie, to kolejna rzecz, nie wiem, czy zdążę dzisiaj o tym powiedzieć, ale to jest też to, że doznania i dużo osób mówiła mi, że one w pewnym momencie też zaczynają słabnąć. Ten kontakt się zmienia, on jest innego rodzaju kontaktem. Może bezpieczniejszym, może bardziej ustrukturyzowanym, ale mniej żywiołowym i porywającym niż na początku. To też nie jest rzecz akurat, która byłaby charakterystyczna tylko dla szamanów, bo to jest rzecz, o której na przykład katolicy czy protestanci mówili jako o takiej sakrofazie na początku, że się lata, różne rzeczy się też mówi, czasem rzeczy, których potem ludzie patrzą już na to inaczej, można się stawać nawet osobą fanatyczną też wtedy. Natomiast faktem jest, że w momencie, jeżeli te widzenia nam słabną, to trudniej jest też wchodzić w trans bez tych rekwizytów. A to są rzeczy indywidualne.
Więc polega to na tym, że spożywa się te środki. Jeżeli to jest nabożeństwo grupowe, to jest tak, że kilku szamanów na przykład za pomocą bębnów wspomaga na przykład młodą szamankę, która się uczy tych rzeczy, pilotują ją jakoś, ona ma zakryta twarz i przyjmuje ducha. I w momencie, kiedy przyjmuje ducha, to są duchy z rodu osoby, nad którą się kamła też, z którymi następuje komunikacja, to no i jeszcze osoba, tak jak ja na przykład, idzie się na czworakach do tego szamana, to dziwnie wygląda, jeżeli idzie się w rzędzie innych osób, tak jak mówiłem, ja się lepiej czuję indywidualnie niż w zbiorówkach, ale tak to też wygląda. Potem trzeba otworzyć usta i szamanka albo szaman wypluwa też alkohol ze swoich ust, a potem zaczyna rozmawiać z duchem, zmienia się modulacja głosu. Te osoby rzeczywiście bardzo często nie pamiętają potem, ktoś mnie pytał na przykład, czy nade mną kamłał, czy nie, bo tego nie pamięta. No a potem trzeba wyskoczyć tego ducha po to, żeby się go pozbyć, żeby on nie został, a potem się wymiotuje.
В Москве, в Российской академии наук, рабочий день подходит к концу.
W Moskwie w Rosyjskiej Akademii Nauk roboczy dzień powoli się kończy, kierownik Centrum Studiów Szamanizmu Walentyna Charitonowa przygotowuje się do przeglądu ekspozycji, które uczeni przywieźli do Etnograficznego Muzeum z naukowych ekspedycji kończącego się akademickiego roku.
Руководитель Центра изучения шаманизма Валентина Харитонова готовится к осмотру экспонатов, которые ученые привезли в Институтский этнографический музей из научных экспедиций минувшего полевого сезона. Харитонова много лет занимается изучением экстрасенсорных возможностей человека.
Walentyna Charitonowa od wielu lat studiuje ponadnaturalne, pozazmysłowe zdolności człowieka.
У каждого народа, у каждого этноса есть свои варианты камланий и свои, естественно, представления о том, какие существуют духи.
Dla każdego narodu, dla każdej kultury istnieją swoje własne warianty rytuału i kamłania oraz swoje wyobrażenia na temat tego, jakie duchy istnieją w jego przestrzeni.
Здесь вселение духа происходит, как вы видели, несколько необычным образом. То есть, судя по всему, это достаточно глубокое погружение в измененное состояние сознания.
Wcielenie ducha następuje w dość specyficzny sposób. Obserwuje się głębokie pogrążenie w zmienione, odmienne stany świadomości.
Так вот, при таком варианте шаман как бы сужает свою душу, свою энергетику сублимирует и в какой-то момент выходит из тела, уступая свое тело пришедшему духу.
W takim wariancie szaman jakby odsuwał swoją duszę, a swoją energetykę sublimuje tak, aby w pewnym momencie opuścić ciało, oddając swoje ciało przychodzącemu duchowi.
Дух занимает как бы тело, организм, так сказать, вот этого шамана, а душа, условно говорю, потому что, конечно, это не душа в христианском понимании, а нечто иное, выходит на это время из тела шамана.
Duch, który przychodzi do szamana, przejmuje jego organizm. Dusza, umownie to powiedzmy, nie jest to dusza w chrześcijańskim znaczeniu, ale relatywnie rzecz biorąc coś innego, wychodzi na ten czas z ciała szamana.
Trochę przez ten prawie rok się poznaliśmy i coś jest na rzeczy.
А иногда переселял животное.
W naszej tradycji było tak, że kiedy szaman na przykład usuwał ducha choroby, to przesiedlał go w jakieś zwierzę.
И животное могло заболеть, умереть.
No i zwierzę mogło zachorować, umrzeć.
Таких шаманов не любили и боялись.
Takich szamanów się nie lubiło, bano się takich szamanów.
Поэтому этот тайный образ не надо к соседям переселять.
Dlatego lepiej tego tajnego obrazu nie przesiedlać na przykład w sąsiadów.
Надо сделать так, чтобы он навсегда исчез.
Lepiej zrobić tak, żeby on na zawsze znikł.
Jedyną osobą, którą spotkałem, która robiła pracę naukową na temat szamanizmu w Polsce.
Mhm. No tak.
Więc powiedz mi, skąd te zainteresowania u ciebie i od czego to się zaczęło?
Znaczy, no, Skąd się u mnie zaczęło zainteresowanie szamanizmem? Zaczęło się z tak zwanego zainteresowania Wschodem, co oczywiście oznacza bardzo różne rzeczywistości i powiedzmy teraz dla uproszczenia rzeczywistość poradziecką. Najpierw zacząłem jeździć do Rosji i podczas swojego pierwszego wyjazdu razem z Filipem Łebkowiczem, kiedy robiliśmy taką objazdówkę, wtedy fotoreporterem, ja wtedy zaczynałem pisać i no, jeździliśmy po różnych miastach. Tak jak byliśmy w stanie, bilety były bardzo drogie, ktoś nas czasem przygarnął, raz jechaliśmy w bagażowym, innym razem w salonce i wysiadaliśmy w jednym mieście, w drugim, w Krasnojarsku. Trafiliśmy do Abakanu w pewnym momencie. I w Abakanie, w związku z tym, że wtedy było bardzo mało obcokrajowców, był ogromny głód spotkania z ludźmi, to spotykały się, mimo tego, że wtedy byliśmy w wieku studenckim, to spotykały się z nami różne osoby, takie jak naczelni redakcji, przedstawiciele rządu, jako korespondentami no powiedzmy z Zachodu czy z Polski. I spotkaliśmy się z ministrem spraw zagranicznych Chakasji, który, pamiętam, że powiedział mi: wybaczcie, że zadaję takie pytanie, ale jesteście z katolickiego kraju, a jeżeli dobrze rozumiem, to wierzycie w przeistoczenie, wierzycie w ciało Chrystusa, które jest ciałem realnym. No to jeżeli rozumiem, jeżeli tak, to jest, zjadacie swojego Boga, to jest chyba kanibalizm, to mi się wydaje prymitywne. I to nie miało być obraźliwe, ale ja sobie wtedy też zdałem sprawę, po pierwsze, że nie bardzo wiem, co mu odpowiedzieć. Po drugie, że nasze wyobrażenie o czymś, co jest pierwotne i tak dalej, że ono się tam zupełnie przestawia. Potem zaczęliśmy rozmawiać o kategoriach dobra i zła i zrozumiałem, że one zupełnie inaczej tam funkcjonują. Nie ma takiego dualizmu jak u nas. I właściwie po tym spotkaniu poszedłem w zupełnie innym kierunku, bo przestraszyłem się, że nie jestem w stanie wejść w tę kulturę. Potem zacząłem zajmować się wisarionowcami, ludźmi, którzy uwierzyli w milicjanta drogówki, który się ogłosił Chrystusem. Przez 5 lat do nich jeździłem. To od Abakanu też nie jest daleko. Napisałem o tym pracę doktorską socjologiczną, napisałem książkę Łuskanie światła, z Maćkiem Migasem zrobiliśmy film Syberyjski przewodnik.
No i co? I potem idąc dalej, poruszając się poprzez różne też rozmowy dotyczące duchowości, szukając ich też w katolicyzmie na blokowiskach gdzieś w Krasnojarsku, po to, żeby zobaczyć, czy z kolei nie egzotyzuję i czy to nie jest tak, że szukam czegoś tak niezwykłego, co można znaleźć w rzeczywistości niekoniecznie głęboko w tajdze. Potem przyszedł czas na szamanów i pomyślałem, no okej, to może jednak w takim razie spróbować. Jeżeli chodzi o opisy szamańskie, to najczęściej pojawiają się wątki medyczne. Tak jak powiedziałem, po otwarciu dostępu do wymiaru wirtualnego nie da się już traktować jej tylko jako diagnozy medycznej, wydaje się to ludziom niemożliwe. Nie możesz tego dłużej nie dostrzegać. Inny świat jest prawdziwy. To zagrożenie jest realne. Nie da się od tego uciec. U szamanów, co jest bardzo ciekawe, postrzegano też, było tylko u nich, w religii było łączenie dwóch scen świata. To, co wydarzyło się tutaj, wpłynęło na to, co dzieje się tam.
Na twoim wykładzie też padła taka informacja, że szamani jakby funkcjonują w dwóch światach i jako jedyni mogą w tych dwóch światach oddziaływać. Problemy, pewne sytuacje możemy przepracowywać zupełnie w innej rzeczywistości i ma to wpływ na tą rzeczywistość.
I to jest rzecz, którą rzeczywiście nawet widać, że tak jak rozmawiałem z ludźmi, którzy są szamanistami albo byłymi, bo część z nich potem uciekała w inne światy też duchowe czy religijne, ale wszyscy mówili też o tym, że szamani, no oni są od tego, oni ci mają dać pewną korzyść, nawet wymierną korzyść. Buddyści często, czy lamowie na przykład buddyjscy duchowni wysyłają do szamanów też do rozwiązania doraźnych spraw. Natomiast jeżeli szukasz konstrukcji bardziej intelektualnej, to bywa, że jest też odwrotnie, czyli że szamani idą na przykład do lamów i z nimi rozmawiają. Nie mówię teraz o takim napięciu instytucjonalnym, które pomiędzy nimi jest, tylko raczej o kontakty takie międzyludzkie. Nie? Czyli to są osoby od poruszania się po trochę innych sferach.
Get help from the spirit to help us.
Czasami nie znamy siebie zbyt dobrze, nie rozpoznajemy tego, co się z nami dzieje, dlatego wtedy próbujemy znaleźć pomoc u duchów.
And in the shamanic practices, the main reason to contact spirit is to get the qualities of the element in order to heal the person who is sick.
W szamańskich praktykach powodem, dla którego szaman kontaktuje się z duchami, jest to, aby uzyskać od duchów element, którego brakuje w człowieku, który choruje.
What do you think? What's happening?
I co wtedy się dzieje?
You ask help.
Prosisz o pomoc.
W jaki sposób pracuje osoba wykonująca rytuał szamański, jakich technik czy narzędzi używa, że uzyskuje ten efekt. Efekt uzdrowienia.
སྤྱི་བཏང་གི་ཆ་ནས་ཅིག་གསུང་ཡ་ད་དེ་ནི་ཅིག་ང་ཚོ་ལ་གཏིང་ཟབ་པོ་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན་ཕྱི་གི་གནོད་པ་ཟློག་ཐབས་དང་ཅིག་ད་ཅིག་ཨ་ནི་ནང་གི་རྣམ་ཤེས་ལ་གསོ་ཐབས་དེ་གི་དཔེ་རྒྱ་ཆེ་པོ་རེད། ང་ཚོ་སྐད་ཆ་ཐུང་ཐུང་།
To jest w gruncie rzeczy wszystko znowu w taki sposób powiązane, że źródłem tej mocy uzdrawiającej są żywioły. Żywioły zewnętrzne, takie jak woda, ogień, powietrze, przestrzeń, ziemia, są połączone z żywiołami wewnętrznymi, takimi jak ciało, oddech, krew, które czasami wymagają uzdrowienia i we wszelkiego rodzaju rytuałach następuje równoważenie poprzez siłę, poprzez moc żywiołów zewnętrznych, równoważenie żywiołów wewnętrznych właśnie w tych aspektach, o których była mowa. To samo dzieje się z umysłem. Jest szereg aspektów umysłu. La, mi, sem. I czasami w różnego typu trudnościach natury mentalnej te aspekty umysłu też wymagają zrównoważenia i wówczas rytuał poprzez żywioły również prowadzi właśnie do odzyskania równowagi, balansu, można powiedzieć, tych aspektów, różnych poziomów umysłu. I w taki sposób następuje uzdrowienie.
Jakie mogą być rekwizyty? Jeśli ktoś będzie donatorem i szukamy uzdrowienia, to może być taki rekwizyt u niektórych, tak jak mówiłem, jeżeli to nie szamaniści, to może być Biblia, Nowy Testament, Bhagavad Gita, to mogą być elementy atrybuty szamańskiej, atrybutyki szamańskiej też. Aktorzy. Szaman, lama, przez lamów często ludzie dochodzą też do szamanów. Baptysta, starzec, babcia, ale masażysta, trener, hippie punk, przedziwny prodziekan, różne osoby, do niektórych w ogóle docierałem potem po latach na przykład i patrzyłem, mogą być tymi, którzy otwierają komuś tę możliwość poruszania się po innej scenie. Co jest ważne, jeżeli donator albo medium, ktoś, kogo spotkaliśmy, kto otworzył nam dostęp do tego świata, jest innej niż my konfesji, co mam na myśli? Ja jestem szamanistą, a on jest na przykład prawosławnym.
Albo jeszcze inaczej, bo te konwersje bywają różne. Albo ludzie, którzy uciekają z szamanizmu, bo są tacy, którzy uciekają też z kolei do chrześcijaństwa później, bojąc się duchów. To bez względu na to zdolność, możliwość nadprzyrodzonej ingerencji i zdolność tych osób nigdy nie jest później negowana. Czyli to nie jest tak, że negowane mogą być postaci, prawdziwa natura postaci, które widziałem w innym wymiarze. Ja wtedy nie rozumiałem, że to tak naprawdę oni udawali moich przodków, podczas kiedy tak naprawdę to były duchy z podziemnego świata, duchy szatańskie na przykład, które znają nas na tyle dobrze, że symulowały i miały wiedzę, żeby udawać, że to są moi przodkowie. To takie rzeczy mówi ktoś po konwersji na protestantyzm na przykład, takiej wersji charyzmatycznej. Nie? Natomiast nigdy nikt nie powie, że tamte osoby tylko udawały, że coś wiedzą, czyli naprawdę im otworzyły ten dostęp, a teraz ich droga jest po prostu inna.
A przecież są ludzie, którzy potrafią brać węgle gołą ręką, są ludzie, którzy potrafią wysiadywać bez powietrza godzinami, są ludzie, którzy potrafią leczyć, którzy robią operacje na żywca, są ludzie, którzy potrafią hipnotyzować, są ci, którzy potrafią lewitować. Naprawdę jest cała masa absolutnie ciekawych talentów, które już istnieją na tej ziemi i są jawnym dowodem, można to sobie zobaczyć. Są ludzie, którzy są odporni na zimno, są tacy, którzy mogą wisieć do góry nogami przez ileś tam godzin i też nie doznają żadnego uszczerbku. Są telepaci, są telekinetycy, są naprawdę, tak <laughs> moglibyśmy ich nazwać naszymi X-menami, czy właśnie ludźmi, którzy posiadają supermoce, a prawda jest taka, że każdy z nas mógłby je mieć, gdyby faktycznie pozwolił na to, żeby one się w nim tworzyły, żeby je wydobywać i rozwijać.
Mówi się o tym, że szamanizm jest bardziej pierwotny, to oznacza, że jest fascynujący i możemy w nim odnajdywać siebie albo genezę też różnych religii, ale oznacza też, że jest bardziej okrutny. W nim rzeczywiście to, co odnajdywałem w tych wywiadach, to był strach, pewnego rodzaju opresja, czyli tak jak on mówił na przykład, nie wiem, czy oni mnie wypuszczą. Albo ludzie, którzy mówili, kiedy zaczynasz to widzieć, nie jesteś w stanie już się cofnąć. Samo wytłumaczenie empiryczne, czy racjonalne wytłumaczenie nie załatwia już sprawy, bo to dalej się dzieje, czy chcesz tego, czy nie. To taka trochę różnica jak pomiędzy zaczarowywaniem świata a myśleniem magicznym. Myślenie magiczne to jest coś, co dzieje się bez względu na to, czy chcesz tego, czy nie. Zaczarowanie jest pewnym projektem, Tolkien też o tym pisał w ten sposób, jako naukowiec. Jako pewnego rodzaju umowa, co nie znaczy, że ten świat jest mniej prawdziwy, ale praca nad tym, żeby przebywać w innego rodzaju rzeczywistości.
Z Rosyjskiej Akademii Nauk też Walentyny Charitonowej później się pojawiła taka prośba, właściwie zostałem w pewnym sensie tak wysłany na spotkanie zjednoczeniowe szamanów, którzy starali się stać się silnym graczem wobec państwa.
Słuchałem tego, co tam się dzieje, rozmawiałem z nimi i wtedy odkryłem, że takim możliwością dla mnie wejścia do tego świata jest po prostu rozmowa o życiu, są wywiady biograficzne, zaczynając od początku, od dzieciństwa, w jakiś sposób te rzeczy też strukturyzując. I wtedy te rzeczy są bardzo bliskie. Zarówno takie doznanie mistyczne nawet, zarówno przekonanie o odkryciu innego wymiaru rzeczywistości wirtualnego, w przypadku szamanistów to będzie przekonanie o spotykaniu duchów, są tym, co to jest bliskie, bo przecież my też takie rzeczy przeżywamy w zależności od tego, w jakiej jesteśmy konfesji. Szukamy języka, żeby te rzeczy nazywać, to może różnie się potem przekładać na nasze życie. No ale wtedy okazuje się, że nie musisz do tego wchodzić tylko poprzez poznawanie precyzyjne atrybutyki, zwyczajów, obrzędowość. Jasne, wtedy wejdziesz inaczej, być może to będzie w tobie głębiej, ale być może wtedy nie będziesz w stanie też z kolei tego zrelatywizować i wyjść na zewnątrz, a te narzędzia rozmowy i spotkania z szamanami zrzeszonymi i niezrzeszonymi, budowanie silniejszej więzi też z niektórymi szamankami czy szamanami, próba zrozumienia ich jasnej strony, ale też ciemnej strony, chorób zawodowych szamana i tak dalej, no okazało się dla mnie fascynujące.
Как этнолог и психолог я могу говорить о том, что большинство из этих вещей связаны, конечно, с психотерапевтическим эффектом. И в этом смысле любой шаман в переводе на современный язык, конечно, прекрасный психолог и психотерапевт.